Już siemanko, z tej strony pankll, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj kupujemy nocny Mecha Kruk za 10 tysięcy Star Pointsów, więc no. Na samym starcie oczywiście zostawcie subskrypcję, lajka, żeby was więcej filmy minęły. Zostawcie jakiś komentarz. No i co, kupujemy już tego chyba skina, więc no, naprawdę on jest fajny, więc co, kupujemy i kupiliśmy skina. Kupiliśmy, widzowie, skina do Mecha Kruka nocnego. Mamy 5000 Star Pointsów, więc no, przetestujemy sobie go w grze, jak zawsze oczywiście. To znajdziemy sobie, mamy go. Mamy go, mamy go, mamy go, widzowie. Więc co? Ja na chwilę to przerwa i będzie to. Dobra, nie, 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 nie. Jest, nie, bo chcę sobie solo pograć, więc no. Dobra. Lecimy. Dobra, szybko znajdujemy osoby do grania. No nie no. Będziemy tak serio to? Dobra, już. No i co? Lecimy. Dobra, mamy skrzynki, to oczywiście to. Nie no, w grze nawet git, git. Dobra, szybciej, no i mamy. Nie no, naprawdę fajny skin. Mi się on podoba. Myślałem jeszcze nad Mroczną Penny. Króliczek Mroczny Penny. I jeszcze myślałem, chwilę, nad czym. Nie wiem już dokładnie, ale no. Ale ten skin i tak jest git, więc no dobra. Lecimy dalej. Dobra, nie ma tu nikogo. Teraz chyba zacznę sobie grać kruczkiem, jak mam takiego git nawet skina, więc no może wbijemy sobie kruka na 600, 700 puch nawet, więc no. Jak jest git skin, no to czemu by nie? No i co, dobra. Jest 6 osób, jeszcze zostało 6 osób. Więc no, ja kruczkiem zbytnio nie lubię grać, ale skin się podoba, więc może zacznę. O nie, dobra, bo tam on użył sobie ulta, to uciekamy najlepiej od tamtego. Tu nie ma, dobra. Tu będzie ktoś na pewno w tych krzaczkach na 200%, więc ja bym nie podchodził zbytnio do tych krzaczków ani tam, bo tam się kryje Dynamike, więc dobra. 5 osób. Mamy na plus puchy, jeden plus puch. Więc no, Bibi, byś mi pomogła, to by było git, ale no i przegraliśmy w takim sposobie, pod Dynamike nas załatwił. No to więc co, dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Kupiliśmy sobie Mecha Kruka, no i co? Dobra, no to zostawcie oczywiście jeszcze raz łapeczkę w górę, subskrypcję, żeby was więcej filmy nie ominęły. No i co, do następnego odcinka. Nara!